Dziękujemy Zakładowi Karnemu w Chełmie za nominację do GaszynChallenge. Jest nam niezmiernie miło, że możemy wziąć udział w tak szczytnej akcji, jaką jest pomoc chorym dzieciom. Oczywiście wyzwanie podejmujemy i pompujemy.
Całość, podpór przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Całość, powstań.
Do udziału w akcji nominujemy Stację Ratownictwa Medycznego w Chełmie, Miejski Klub Sportowy Cement Gryf Chełm oraz Chełmską Szkołę Karate Kyokushin Satori.